Witam Was serdecznie. Dzisiaj piękne oblicza natury, mianowicie błękitne niebo, jest pięknie. To nie zmienia faktu, że trzeba coś nakręcić. I dzisiaj chciałbym trochę pójść tak z, z, w nawiązaniu do tematu, o którym wcześniej pisałem, czyli kierowca Uber, albo ile to na tym można zarobić. A teraz przejdę gładko do tematu, jak wygląda sytuacja w ramach kierowcy, kierowcy tira i, tej, i tego segmentu. Czy warto pracować w, w ramach tego pomysłu na życie? Czy to jest fajne, czy dobrze się zarabia? Jeżeli Wam się spodobał materiał, to oczywiście zachęcam. Prawy dolny róg, subskrypcja. A jeżeli tylko oglądacie, to oczywiście zachęcam. Kiedyś to się wydawało, że to jest zawód taki niewygodny, ciężki. Znaczy tam jest ciężki, no oczywiście, bo trzeba lubić spędzać godziny czasu w samochodzie, jeżeli jesteśmy na przykład międzynarodowym kierowcą tira. Lokalnie to oczywiście to trochę lepiej, no pojechałeś, zawiozłeś, nie wiem, z Przemyśla do Warszawy, no wróciłeś i tyle. I twój dzień pracy się zakończył. Ale jeżeli jedziesz z Warszawy do Paryża, no to już trzeba przyjąć, że to jednak zajmie kilka dób. Więc trzeba to lubić na pewno, ale to jest różnica tego typu, że jednak warto w to wejść z tego tylko punktu widzenia, że jeżeli się nudzisz <laughs> albo nie masz co z sobą zrobić, a chcesz zarabiać przyzwoite pieniądze, no to chyba warto, tak? Z tego w ramach argumentów, które zaraz przytoczę. No. Według wszystkich informacji, które uzyskałem, wy, wynika, że w Polsce brakuje około dwustu tysięcy kierowców. Nawet głośno było o Anglii, że tam też około tylu w samej Anglii też brakuje. Oczywiście oni wyszli z Unii, więc trochę inaczej, ale w samym kraju w związku z tym jest mniej więcej tyle wakatów. Co, po, co <laughs> oznacza, że po prostu jak, jak jest tyle wakatów, to znaczy, że ludzie się zabijają o, o danego pracownika i poszukują go, czyli pensje generalnie rosną, bo taka jest natura rzeczy popytu i podaży, tak zwyczajnie. Eee, chodzi w tym też o to, że jakby standard pracy diametralnie się zmienił od tego, co kiedyś mm, wyglądało tak, że się wsiadało do jakiegoś stara bez klimatyzacji i się jechało przez cały świat i męczyło się samym sobą, żeby tylko przetrwać i przeżyć. No dzisiaj to zupełnie wygląda, te samochody, ta flota zupełnie inaczej wygląda.
To są generalnie samochody właściwie takie, można powiedzieć, przenośne kampery, tak? Czyli tam pff, śpisz, mieszkasz, właściwie żyjesz, funkcjonujesz i większego uszczerbku na tym nie ponosisz, dlatego że to wygląda bardzo sympatycznie i fajnie, bo komfort w ramach przemieszczania się jest duży. I dzięki temu można bardzo fajnie funkcjonować, nawet pracując. Radio, nie wiem, klimatyzacja to dzisiaj już nie jest jakiś ekstra dodatek do twojej pracy, tylko i wyłącznie obowiązek, można było powiedzieć. E, tak jak wspomniałem, zapotrzebowanie na tego typu usługi i kierowców rośnie, jest naprawdę gigantyczne. Hmm, ile zarabia kierowca tira? Na to ma duży wpływ y, trasy, tak jak wspomniałem, gdzie, y, kierunki, w które się przemieszcza, czy, y, między którymi kursuje. Zależy to również od tego, w jakim systemie pracuje, y, jakie y, właśnie te kierunki determinują też y, w gruncie rzeczy to, ile się zarabia. No bo wiadomo, że jeżeli pojedziesz na dwa tygodnie na wyjazd, nie wiem, w stronę Moskwy, to stawka będzie wyższa, adekwatnie wyższa do tej, jeśli sobie pojedziesz na przykład do, nie wiem, Niemiec, do Monachium, tak? Się przejedziesz tam i z powrotem. Ryzyko, trasa, ewentualne konsekwencje wynikające z tego, że gdzieś jest postój, czy to na granicy, czy w ramach jakiejś takiej sytuacji, które się na przykład te, teraz dzieją na wschodniej granicy, no i może spowodować to, że po prostu ludzi, którzy chcą tam jechać, jest adekwatnie mniej, co za tym idzie, to twoja pensja wyjściowa rośnie. Albo twoja opłata za, związana z tym, za to, że się wybierasz w taki rejon, a nie inny. Ile zarabia kierowca tira? Średnio to wychodzi mniej więcej trzy tysiące, no cztery tysiące złotych brutto. To jest taka przeciętna. Ale oczywiście tak jak w każdym tego typu, może nie biznesie, tylko w każdej takiej pracy, większość rzeczy, które uzyskujesz, wynika z tego właśnie, jak pracujesz, gdzie jeździsz, co robisz, ile, ile na to czasu poświęcasz, więc tak mniej więcej to wygląda, że około dwadzieścia pięć procent zarabia zdecydowanie więcej. Ogólne zarobki to około trzy pięć tysięcy dwieście.
Ale powyżej, powyżej tych pięciu tysięcy dwieście to zarabia mniej więcej około też dwadzieścia pięć procent tylko i wyłącznie z, te, z grona kierowców tirów, tak? Więc no raczej trzeba przyjąć, że te pięć tysięcy złotych się zarabia, jakby wypełniając obowiązki kierowcy, podróżując przez Polskę, czy to, czy to świat, czy to dużo, czy mało, każdy musi ocenić sam. Wydaje mi się, że to jest przyzwoita pensja w założeniu, że po prostu lubisz prowadzić samochód, tak? No oczywiście trzeba zainwestować też w samego siebie, no bo uprawnienia do prowadzenia tira to nie jest tak, że się dzisiaj wstałem i mogę wsiąść i pojechać, tak? Więc trzeba się o to postarać, zrobić uprawnienia i wtedy dopiero można o tym dyskutować. W ramach tego zatrudnienia bazy tej, o której powiedziałem, że maksymalnie pięć tysięcy dwieście, dochodzą diety, dodatki, premie i ryczałty. Ale to w gruncie rzeczy buduje jakby twoją podstawę w szerszym wymiarze, bo jeżeli pięć zarobisz, a dostaniesz w ramach dodatków trzy, to już się robi osiem, tak? To już jest bardzo przyzwoity poziom, jeżeli chodzi o twój wymiar pracy, tylko tak jak powiedziałem, ja bym się nie odnalazł. Nie, nie lubię, nie lubiałbym tak cyklicznie spędzać, nie wiem, tydzień, dwa w drodze i siedząc i, i, co, i to powielając, ale to każdy może lubi to, co robi, także ewentualnie jeżeli ktoś... Ale z drugiej strony, jak sobie przypominam swoje początki, jak w warsztacie płacono mi dwa pięćdziesiąt za godzinę w warsztacie stolarskim na Podlasiu i jak dostawałem wypłatę, to się mało nie rozpłakałem, bo to było około trzysta złotych za przepracowany miesiąc, więc jeżeli mogę się przejechać wygodnym samochodem i spędzić tydzień podróżując, no to w dzisiejszych czasach oczywiście już nie porównuję, bo dzisiaj stolarz nie zarabia dwa pięćdziesiąt, tylko tak w ramach anegdoty to już opowiadam. Więc warto, ja bym się szczerze nad tym pochylił i to raczej spróbował. Eee, no ale to jest jednak monotonia, jakieś takie powiedzmy to życie w trasie, to powoduje to, że to też nie jest jakaś taka bajkowa robota. Zresztą mało która jest. <laughs> Zaraz za chwilę powiedzą, że cwaniacy za komputerami to mają bajkę. No tak, no oczywiście, ale też robią monotonną robotę, bo każdy powiela te same schematy i musi robić te rzeczy, które robi codziennie.
I nie zmienia, nie ma, nie ma tu znaczenia, czy jedziesz za kierownicą, czy po prostu siedzisz za biurkiem. Każdy robi swoje i pytanie, ile na tym zarabia i czy jest z tego zadowolony i czy daje mu to satysfakcję. I tylko tyle i aż tyle, bo to wszystko tak się mniej więcej określa. Eee, tak jak wspomniałem, że od wielu czynników zależy, ile kierowca zarabia. Eee, to nie chodzi tylko i wyłącznie o, samą, o samego pracodawcę i doświadczenie. Eee, chodzi też przede wszystkim o rodzaj pracy. Tak jak wspomniałem, czy to gdzie jedziesz, jak jedziesz. Eee, trasy po prostu bywają bardzo różne i na te czynniki na przykład wpływ mają takie, takie kwestie jak rodzaj przewożonych materiałów, te niebezpieczne bądź szczególnie kosztowne będą prawdopodobnie zarabiały więcej, to znaczy w sensie te osoby, które przewożą tego typu rzeczy, będą zarabiały więcej. No bo odpowiedzialność jest dużo większa niż przewozisz, nie wiem, yy, belki siana, tak? Sposób jazdy, czyli jak, yy, jeżeli jedziesz oszczędnie, prawdopodobnie będziesz dostawać dodatek do pensji. Liczba przejechanych kilometrów, zdarzają się bonusy. Yy, za samą kilometrówkę oczywiście jest to zabronione, dlatego że tachometry cię blokują, więc nie można jechać, nie wiadomo, nieskończoność. Praca w nocy i weekendy większe. I tutaj też są oczywiście większe stawki. No i nadgodziny oczywiście, ile będziesz pracował, tyle. Oszczędność też paliwa powoduje to, że no, w firmie zostanie więcej pieniędzy, a generalnie ty zarobisz więcej. Tak to zwyczajnie wygląda. Nie ma innej drogi. Paliwo jest, naj, jest bardzo drogim czynnikiem w ramach tej całej operacji i przedsięwzięcia, więc dlatego pracodawcy zależy na tym, żeby się jechało oszczędnie. Oczywiście są wyjątki, bo jeżeli pracodawcy zależy na tym, żebyś gdzieś dojechał szybko i dostaniesz z tego tytułu też premię, tak? Że yy, dojechałeś gdzieś na czas, możesz nawet łamać przepisy, mogą mandaty iść na konto pracodawcy na przykład, ale chodzi o to, że jesteś spięty i gotowy i dajesz radę gdzieś dojechać mm, na czas, założony czas, może tak. Yy, oczywiście według informacji, które zasięgnąłem, kierowca międzynarodowy zarabia więcej. Mm, o, yy, według Ogólnopolskiego Centrum Rozliczeń Kierowców to wychodzi na to, że około pięć do ośmiu tysięcy brutto. Ale za każdy kilometr tam oszczędności, nadgodzin, szybkości przejazdu i tutaj kierowca może otrzymać jeszcze więcej pieniędzy. Także to wychodzi, wychodzi na to, że można zarobić dziesięć tysięcy na przykład brutto, tak?
Dla mnie to są bardzo przyzwoite pieniądze jak naprawdę za wykonywanie tego typu roboty, przy założeniu, że ją lubisz robić i wykonywać. Bo to jest chyba podstawa w ramach te, te, tego zatrudnienia i tej roboty.
A wiesz co jeszcze ci powiem, że
Chodzi też o to, że
ja się z nią na aplikacji byłam.
zarobki są uzależnione od rodzaju prawa jazdy. W końcu można być przecież kierowcą zawodowym z dokumentem kategorii B, jednak nie pozwoli ci to zostać kierowcą tira. Ponieważ jeżeli musisz, jeżeli chciałbyś prowadzić duży skład, no to musisz mieć zdane prawo jazdy z kategorii C oraz C plus E. No też nie mają znaczenie oczywiście też badania, szkolenia i w zależności od tego, jakie dokładnie mają prawo jazdy i jakie długie, jak długo je posiadają, to może też spowodować, że oczywiście twoja wypłata będzie wyższa. Czyli te dziesięć tysięcy też nie jest, jak to mówią z angielskiego, sky is the limit, więc tutaj też można zarobić jeszcze więcej, jakby specjalizując się w, w, w ramach transportów takie, które są wyjątkowe, precyzyjne, wymagające doświadczenia i szeroko pojętych papierów albo twoich predyspozycji, które yy, są niezbędne do yy, dostarczenia tego typu produktów. No. Więc to jest jakby yy, sytuacja, która może też podciągnąć twoje wynagrodzenie do wysokości, które, no nie wiem, zarabiasz jak programista, specjalista. Ja to nie obrażając, tylko o to chodzi, że legenda chodzi rzeczywiście, że programiści, nie wiem, specjaliści od I T zarabiają takie pieniądze, ale można też zarobić naprawdę gigantyczne pieniądze, pracując za kierownicą tira. Tylko też się trzeba postarać i wyszkolić, przeszkolić i, i wszystko idzie w tą stronę. W Polsce, jeżeli chodzi o, o krajowe wycieczki, można tak powiedzieć, no to wtedy jakby ten pułap możliwości zarobkowania jest znacznie niższy. Na pewno nie można przekroczyć tego dziesięć tysięcy w ramach jakby przewożenia towaru, czy to dla Biedronki, czy dla Lidla, czy dla kogoś, bo to po prostu jest nierealne, nie da, nie da rady. Eee, oczywiście, więc jakby te pułapy, które wskazałem wcześniej, są jakby miarodajne i odzwierciedlają realia. Eee, za granicą oczywiście można też poszukać pracy, to nie, jak wcześniej mówiłem jakby o pracodawcach polskich. Eee, To można udać się oczywiście i poszukać pracy w innych krajach. I tam te oczywiście wpływy mogą być znacznie wyższe, no bo według moich informacji w Holandii zarobisz około czternastu tysięcy, tak? W Szwecji na przeliczeniu około trzynaście i pół, w Stanach nawet do dwudziestu sześciu tysięcy, ale na przykład w Czechach zarobisz trzy tysiące dwieście, tak? Mniej więcej. We Francji też około czternaście tysięcy. Więc to wszystko zależy. Oczywiście we wszystkich tych krajach jakby yy, trzeba wziąć też, podzielić to na dwa ze względu na to, na koszty utrzymania, choć u nas też się robi bagno w tym temacie, więc yy, to, że zarobisz dwadzieścia, a wydasz, nie wiem, piętnaście na utrzymanie, to, no ale w, no to w sumie powoduje to, że nie wiem, czy warto tam y, się przemieszczać, ale to trzeba jakby przekalkulować, y, przeliczyć sobie dokładnie y, w ramach tego kraju, gdzie chcesz się przenieść, bo wiadomo, że na przykład Norwegia jest bardzo droga, Skandynawia generalnie i tam życie, utrzymanie jest bardzo drogie, pomijając fakt, że jest po prostu mroźno, smutno i średnio, tak? A są kraje, w których można trochę na, na południu Europy, w których trochę żyje się lepiej, Włochy, Francja, i tam można trochę inaczej funkcjonować i trochę taniej. Mam nadzieję, że trochę materiał Wam przybliżył tą kwestię, że Wam się podoba. Oczywiście pojawiła się plansza, więc klikamy suba, jeżeli tylko oglądaliście dla przyjemności, też mi miło. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia.